Jestem w jakiejś miejscowości na Mazowszu, jadąc drogą, odkryłem taki oto ciekawy pomnik. Nigdy więcej wojny, zginęli w obozie koncentracyjnym. Żołnierze walczący w roku 39. Czyżby to byli mieszkańcy tej miejscowości, którzy polegli w latach wojny? No to jest ciekawe. Fundatorzy, koledzy, rodziny i Urząd Gminy Czerwin, 1984 rok. Pomnik projektowany z inicjatywy żyjących więźniów obozów koncentracyjnych i żołnierzy września 1939 roku. I tu mamy nazwiska tych ludzi. Zginęli w latach wojny 1939-1945 i nazwiska tych osób i sposób, w jaki zginęły. Zginęli w obozach koncentracyjnych. Także nazwiska tych osób. Urna ziemi, Kock Wizna, Pawiak Oświęcim, Buchenwald. Oraz tutaj mamy żołnierze walczący wrzesień 1939 roku. Trzech oficerów, dwóch, jeden podoficer, trzech szeregowców. No, ciekawy pomnik. Z PRL-u, ale taki bardzo wymowny. Pomnik znajduje się we wsi Suchcice.